Yo, cześć siemaneczku, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. W odcinku, w którym czas najwyższy, aby dowiedzieć się prawdy, czy Abra, jako uwaga, uwaga, mieszkaniec Milionowic pomoże nam z kopaniem naszego pięknego oceanu w ramach tego, że otrzyma swoją prywatną wyspę, czy jednak nam po prostu odmówi. Polecimy teraz sobie do Abry, ponieważ z tego co widzę, Abra jest na serwerze, a jeszcze ma w ogóle jego itemki, które trzeba było podać, więc zaraz potem do niego polecimy, ponieważ trzeba sobie wyjaśnić serio taką ważną kwestię, ponieważ jeżeli chodzi o mnie, około tygodnia temu dałem mu informację pod tytułem Siema, kopiemy ocean, a w ramach tego, że mi pomożesz, otrzymasz swoją własną wyspę, więc zaraz do niego polecimy i się dowiemy, czy Abra w ogóle w tym by chciał jakoś pomóc, czy nie, i czy w ogóle mój ocean już widział, czy jeszcze, moi drodzy, tego nie zrobił. Polecimy teraz sobie w kierunku jego lodowca. Na samym starcie polecam każdemu bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne odcinki, tu są, więc tutaj serio mordeczki sobie bardzo ważne, żeby was nie minęły kolejne, a tym bardziej jak będzie gotowy nasz ogromny projekt i będziemy wszyscy mieli swoje prywatne wyspy, więc no cóż gościu, po prostu, no wydaje mi się, że warto, co nie? Wydaje mi się, że warto, więc teraz do niego tam normalnie wbijamy i zobaczymy, czy będzie w ogóle swoim lodowcem, czy no jakoś, nie mam pojęcia. Gdzieś sobie zjechał kolega, ale z tego co mi się wydaje, powinien być w swoim rejonie. Okej, z tego co widziałem, jakoś tam sobie biegał, więc lecimy mordeczki, zobaczymy, czy tutaj cały czas jest, okej. Tak teraz mi jakby zniknął, ej, jakby co, jakby on tu przed chwilą jakoś stał, jakby excuse me, ale coś tu chyba jakby, ktoś tutaj mnie po prostu chyba widział i się schował, a jednak tam stoi, okej. A jednak tam stoi sobie awczy, jestem po prostu dzisiaj głupi, okej. Siema w ogóle Abra, siema stary, siema!
Witam, panie prezesie, siemano.
Dobra stary, witam cię bardzo gorąco w ogóle Kopalat, bo my się od dawna nie widzieliśmy, bo byłeś na wyjeździe.
Ej, kopę lat, no.
Potem ja byłem na wyjeździe, stary, to w ogóle ile już minęło, jakby jakieś chyba pół roku, nie? Albo nawet 7 miesięcy, już nie liczyłem, wiesz?
Nie no, myślałem, że z 9 lat, ale niech będzie, niech będzie.
No. Dobra, stary, widziałeś moją książkę i blok diamentu, który był łapóweczką, czy nie?
Widziałem i co, darmowe diaksy, a ja sobie poszedłem robić dalej swoje rzeczy.
No. No okej, stary, no i bardzo fajnie, a więc teraz tak, jeżeli chodzi o mnie, co od ciebie oczekuję, stary, to mam dla ciebie taką serdeczną prośbę, okej? Bo ty pewnie nie masz pojęcia, o co chodzi, mimo tego, że książkę widziałeś. Teraz chodź, stary, ze mną przejdź i ci pokażę, jak wygląda mój projekt i co w ogóle planuję, ponieważ jakbyś nie wiedział o tym, a chyba już o tym wiesz, to planuję wykopać ocean na milion klocków, na którym, uwaga, uwaga, osoby, które pomogą mi kopać, otrzymają swoją własną, prywatną wyspę, bądź sporą gotówkę, stary, więc co sądzisz, co? Idziemy i ci wszystko pokażę, a potem podejmiesz decyzję, co? Byłoby, stary, spoczko, mi się wydaje, i tak by nawet ujął, że idealnie. Okej, stary, ale to moją informację do ciebie czytałeś, tak?
Znaczy tak, ja przeczytałem, no i wiesz, diaksy to już dobrze, <laughs> że tak powiem, wykorzystane, ale a gdzie są moje itemy?
No, już się z nimi zaznajomiłeś, dobre, dobre. Spoko, stary. Co mówisz, co mówisz, co mówisz?
Moje itemy.
No, a spoko, stary, bo jakby, nie wiem, czy wiesz, ale mi się udało zhakować twoje konto. W ogóle, stary, dam ci taką radę, jakby błagam cię, jakby hasło zmień, stary, to jest takie proste, to jakby to jest takie banalne, żeby na to konto wejść.
No dobra, skąd wiedziałeś, że mam hasło kocham mamę 1, 2, 3?
Jakby każdy, kto ma więcej IQ niż 2, by to hasło zgadł, Abra, więc ja ci po prostu dobrze, bo przyjacielsku radzę.
No to dam 1, 2, 3, 4 i wtedy nie zgadniesz.
Zmienię je, stary, po prostu je zmienię, okej, dobra, więc stary, łapek itemki.
Ty, a ja nie miałem jakiegoś kilofu czy coś? Nic?
Właśnie kilofu akurat twojego nie mam, wiesz, jakby nie mam pojęcia, gdzie go trzymasz.
A może nie miałem, może nie, no a nie wiem.
No możliwe, stary, więc teraz dawaj sobie polecimy, ponieważ, okej, informację oczywiście czytałeś, ale mi się wydaje, Że jeszcze za moim willą nie byłeś.
Czytałem, nie byłem, czytałem, ale jak przeczytałem, że ty chcesz robić jakiś milionowy ocean, to stwierdziłem, Boże, gość się gumi jagód najadł, po co ja to czytam?
Oj. Się, stary, zdziwisz, bo mamy dzisiaj... Stary, mamy 10 sierpnia, a ja od 1 sierpnia codziennie na tym serwerze po prostu siedzę i kopię, siedzę i kopię, ogarniam beacony, siedzę i kopię, siedzę i kopię, stary, tak właściwie non stop. I już ci pokazuję tego efekty, bo teraz pewnie myślisz, pfu,
No ale dla mnie to jest stary bzdura, bo wiesz, jakby jezioro, które zrobił Agentix, moim zdaniem to było już, nie, to już było maksimum, co może wykonać osoba, wiesz, na survivalu.
jest maciupinkę minimalnie malutkie. No ale 4 to jednak nie jest jedna, stary, mi się wydaje, wiesz, naprawdę, zobacz teraz to, bo to jest naprawdę kawał dobrej roboty.
Ej, w ogóle tutaj po tej stronie nie byłem ogrodu, ładnie całkiem.
No, jest taki remont tutaj zrobiony, więc mi się wydaje, że jest serio spoczko, co nie? Okej, stary, twoja reakcja będzie bezcenna. Pato! Pato, stary! No właśnie!
Co to jest?
Codziennie kopię po około 10 godzin, może się zdarzy po 9, co nie?
O, lol. Ej, mi się to nie renderuje nawet, stary.
Stary, teraz się przejdźmy, bo to nie jest wszystko, stary.
Czy tu jest zamek z piasku?
Tak, tu jest zamek z piasku, masz leżaczki, tu jest wszystko, tu będzie szła plaża.
Ej, what the...
I jest nawet beacon.
Co to jest?
Stary, i teraz patrz to.
Czemu tak daleko? Czemu nie w przód?
No, a to zaraz tam przejdziemy, stary, ale wpierw patrz to, teraz w ogóle wpierw patrz to, bo ja po raz pierwszy ogarnąłem sobie beacona na Heista dwójkę i teraz, stary, po prostu będziesz w szoku tak samo jak ja. Pato!
No tak, to jest mega mocne.
Pato!
A z moim kilofem, czekaj.
Dobra. Okej, swoim tak samo zwykłym. No nie jest to szybkie.
No jest słabiutko, jest beznadziejnie.
Dobra, potrzebujesz, stary, sobie ogarnąć jakiś lepszy, bo tym akurat powiedziałbym, że daleko nie pociągniesz.
Ej, ale jak ty głębokie chcesz to zrobić?
Wiesz, to wydaje mi się, że, zobacz, to jest akurat kratka 62 i będziemy od niej iść w dół na jakieś 15 bloków, wiesz? Albo 15, albo 20.
Ale po co tak głęboko, tak szczerze?
No bo to jest ocean, stary, tam sobie pobudujemy normalnie rafy kolorowe, podwodne miasta, wszystko, stary.
Jakie to jest wielkie!
To się rozciąga na kilka biomów, tam masz jeszcze łąkę, tam są góry w ogóle, tam jest las świerkowy, to jest, stary, przeolbrzymie. To masz godziny mojej pracy i po prostu, moi drodzy, no jeszcze tak przy okazji, no, tak to nam wygląda.
Ej, ja myślałem, że jezioro Agentixa jest duże.
Stary, jakbyś, wiesz, tak mi się szczerze wydaje, że to jest tak samo, jakbyś sobie wszedł na mapę.
Ej, ale ty tutaj TNT robiłeś, no nie?
Nie, wszystko stary, własnoręcznie kilofem kopałem.
Bo jest tak niesymetrycznie, stary.
Wiem, bo tutaj, wiesz co, bo tutaj wpierw kopałem dirta, stary, wiesz? Sam tutaj skopałem dirta.
Ale mnie się wydaje... A, dlatego pewnie tak szybko ci poszło.
No. Tak, stary, dokładnie jeżeli chodzi o to, to tak. I teraz się dopiero wziąłem za kopanie stone'a, ale to będzie o wiele bardziej czasochłonne.
Mnie się wydaje, że TNT tutaj by się przydało.
No, powiem ci, masz tutaj, stary, rację, wiesz, w ogóle tak tutaj przy okazji bym ci tutaj tak w tym nawet bym mówił, że to tak bardziej sprecyzował. Na przykład teraz sobie, stary, spójrz, masz mapę, co nie? Masz mapę Europy, patrzysz sobie na Polskę i widzisz, no okej, duża jest to, nie?
No.
A obok widzisz Rosję. Stary, to jest tak samo jak z naszymi jeziorkami i oceanami, naprawdę.
Ej, ale szczerze, to jest, moim zdaniem to jest za duże. Jakby to jest nierealne, aby to ukończyć, stary.
Ale teraz sobie, stary, pomyśl o czymś innym.
Tak już totalnie bez beki, bo wiesz, o co chodzi.
No.
Wyobraź sobie, że serio jest survival, gramy survival, jest nas dalej czterech, wszystko spoko. Wyobraź sobie taki idealny scenariusz.
No. No tak.
Dalej to jest tak dużo pracy, że to jest nie do zrobienia, stary.
Ale stary, ale teraz sobie pomyśl o tym, że każdy z nas, bez wyjątku, ty, ja, Macioch, Jaka, będą kopali przez równe 8 godzin dziennie, to w ogóle, powiem ci w ogóle, stary, lepiej, według moich obliczeń skończymy to do końca sierpnia, więc to jest naprawdę Bym ujął, że projekt bardzo, ale to bardzo maciupinki, wiesz, jakby były większe projekty, okej? Projekty bywały większe, stary, więc też sobie jakoś poradzimy.
Ej, ale naprawdę mi się nie renderuje świat w ogóle.
To idziemy w ogóle, stary, dalej, bo to jest dopiero połowa, jakbyś nie zauważył. <laughs> Haha, to jest połowa, stary, lecimy coraz dalej. Więc jak już tutaj, stary, mówiłem, każda
Co tu się dzieje?
osoba, która pomoże mi to kopać, otrzyma na moim oceanie własną, prywatną wyspę do swojej własnej dyspozycji, więc wydaje mi się, że to jest git, co nie?
No tak, ale z drugiej strony można nie kopać i po prostu kupić u ciebie jakąś wyspę.
No. Nie, nie będzie, stary, można kupić, można będzie tylko ją otrzymać, kopiąc ocean, stary, i nic więcej po prostu.
A gdzie jest pozwolenie na budowę?
Ale to nie jest budowa, to są, wiesz, to są wykopaliska, stary.
No ale to jeżeli to ma być twoje prywatne, no to znaczy, że jest jakaś budowa, co by nie powiedzieć.
Ale to jest za moim, wiesz, to jest za moją willą.
Jak? Co to jeszcze tam idzie? Ej, mob spawner?
I właśnie, stary, w tym miejscu już tutaj, wiesz, tak, tu jest w ogóle, stary, mob spawner, który jest mega ciekawą sprawą, ponieważ to będzie taka ładna dekoracja i będzie on wystawał z tego oceanu, co nie, to będzie totalnym sztosem, byku, więc błagam, nie zniszcz go, okej, stary, po prostu nie zniszcz go, stary. Ja wiem, żebyś chciał, ale nie. Jeżeli chodzi też o ten poziom, on będzie tak lata 62, tak samo jak jest ta czerwona wełna. No okej, myślałem, że tam w ogóle wpadniesz, stary. No i cóż, idziemy zaraz, stary, w tym kierunku.
O, chyba czas go zepsuć.
Nie! Stary, nie! Błagam, nie, stary, to ma być dekoracja, rozumiesz? Dekoracja, Abra, dekoracja! Abra, błagam cię, byku.
Ej, w ogóle jaka ta willa jest malutka przy tym terenie.
No właśnie, też to, stary, odczułem, co nie?
Ej, serio, ona wygląda jak z Lego teraz.
Naprawdę, stary, taka maciupinika jest, teraz idziemy dalej w ogóle.
Ej, to się tam jeszcze ciągnie.
No tak, wszędzie, stary, wszędzie.
Jezu, ej, ale szczerze, ty masz chory łeb, człowieku.
Naprawdę.
Bo jakby wiesz, o co chodzi, duże projekty są spoko, ale to nie jest trochę przesada już?
No, powiem ci, że też tak mi się wydaje.
Jakby, czy to jest w ogóle regulowane prawnie, czy jakby w ogóle prawo zezwala na coś takiego?
No powiem ci, że ja, stary, uznałem, że nie mam co robić w wakacje, więc sobie pokopię, co nie? <laughs> Tak po prostu sobie postanowiłem.
Bo gdyby to teraz już zalać wodą, nie kopać dalej, to już by było fajne.
Nie no.
A co...
Ale to byłoby jednak takie, wiesz, płytkie, to nie byłoby takie, wiesz, efektowne, co nie?
No tak, tak.
I druga taka to nie wiem, czy wiecie, ale mam swojego Instagrama elvisoo_official, na którym macie ostatnio sporo relacji, więc wam go bardzo polecam. Link jest w opisie, elvisoo_official. Dobra, stary, więc chyba już tutaj cały teren ogarnąłeś sobie, jak to wygląda. No i wydaje mi się, że jesteś pod wrażeniem.
Ej, wow, a wiesz w ogóle na ile kratek to się ciągnie?
Nie, ale w ogóle
No to sprawdźmy, co?
okej, no to, stary, sprawdźmy. W ogóle powiem ci lepiej, pierwotny pomysł był taki, żeby to było jeszcze dwa razy większe i jeszcze to może jakoś sobie powiększymy, ale to już kiedy indziej, wiesz, ponieważ no teraz jakby chyba nie ma sensu, bo i tak tu już chyba jakieś, nie mam pojęcia, 7 wysp wejdzie, okej, bez najmniejszych oporów, byku.
Dobra, 100 kratek jest dotąd.
Okej, to jest 100 bloków, lecimy dalej.
Lecę dalej.
Jakby moja wyspa w ogóle, tak bym mówił, też będzie największa, bo jednak to jest mój ocean, byku, więc no cóż, jakby też wiesz, chcesz, żeby to był nasz projekt wspólny, ale jednak pod moim patronatem, co nie? Tu już było 100 klocków, stary, to lecimy teraz dalej na szerokość, jakby po prostu wow.
Tak, tak, nie, czekaj, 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 czekaj.
No.
Teraz jest 200 klocków, tutaj jest 200 klocków.
Okej, tu jest 200, aż to nawet nie jest połowa, stary, to nawet nie jest połowa, ja!
Stary, już mi się mięsko skończyło od tego biegania.
<laughs> Łap, stary, łap, proszę bardzo, naprawdę.
Dobra, okej, lecimy dalej, lecimy dalej.
Lecimy, stary, okej, ale stary, ten hejs dwójka, jakby powiem ci w ogóle, stary, lepiej, mam już w ogóle kolejne 3 czaszki, żeby zrobić beacona kolejnego i dzięki temu będziemy serio kopali bardzo szybko, wiesz, jakby takim tempem to pójdziemy.
Agentix ma dwie nederowe gwiazdy.
Tak, naprawdę?
Tak, w skrzynce przed willą.
To ja stary pogadam koniecznie, ponieważ dzięki temu możemy sobie poradzić.
300 kratek.
Okej, no 300 już powiedziałbym, że sporo.
Ej, nie, nie gadaj, że to jest ta pół tysiąca kratek, bo to już szczerze byłaby przesada. Pół tysiąca kratek to by było za dużo.
Ale ja chciałem to robić na tysiaka, byku, jakby ja to chciałem robić wiele większe, wiesz, ale no uznałem, że no chyba nie ma sensu, bo się nie wyrobimy do końca sierpnia, nie? Ale naprawdę, no jakby nie jest to najmniejsze.
Dobra, 400 kratek.
400 kratek, dobra, lecimy dalej, stary, lecimy dalej. Ej, boję się, stary, boję się, jakby błagam, niech będzie 500, jak nawet nie będzie, to spokojnie powiększymy i będzie.
Nie, będzie, myślę, że będzie, wiesz, lajtowo będzie.
Będzie. Dobra, okej, bo tu już mam taką końcówkę, ale spoko, lecimy, stary, bo i tak to...
Będzie na styk.
Okej, na styk mówisz, okej. No...
Tu jest 500.
Tu jest 500, nie!
No, czyli prawie na styk, no tam 5 kratek więcej.
Naprawdę, stary, po prostu jedno ogromne wow.
Ej, 500 kratek, wow.
Więc teraz, stary, wiesz co?
Ej, a no co?
No. Tylko teraz jeszcze może sprawdźmy, jeżeli chodzi o tom. Zamiast szerokości o długość, znaczy na odwrót. Teraz sobie sprawdźmy szerokość.
To była długo. No dobra, kumam, kumam, ale to od willi, no nie?
Tak. Tak, od willi do tej góry, a potem sobie pogadamy o stawce.
Bo wiesz, na pewno za willą, tak jak tutaj, będzie jakiś szerszy kawałeczek, ale liczmy tak, nie liczmy na wiesz, tu jakbyśmy chcieli, to moglibyśmy po ukosie liczyć i by było więcej, no ale bez sensu.
No pewnie, pewnie, tak. No, więc teraz sobie teraz obliczmy może, a następnie przejdziemy do naszych negocjacji.
Ej, tu by się też przydał haste na speeda, stary. Tu się za wolno chodzi.
Jak speeda? Aha, a można wziąć dwa efekty na raz?
No, no tak.
Naprawdę, co ty, stary, gadasz? Jakby zaraz sobie wbijam po emeraldy i to kupuję, jakby totalnie.
No tak, dwa możesz na raz.
Ej, nie miałem pojęcia, ja w ogóle nie jestem beaconowy, bo jakby wiesz, na naszym serwerze beacona chyba nie było od pół roku, więc no, wiesz, jak to wygląda, stary, więc teraz dawaj sobie też polecimy szybką kimkę i lecimy dalej z naszymi pracami. Okej, stary, więc to już tutaj licz, jak to wygląda na naszą tutaj szerokość, a ja zgarniam emeraldy, no i gościu, kupujemy sobie też tutaj speeda, jakby to będzie takie szybkie, stary.
Dobra, liczymy w takim razie.
Nie dość, że mamy haste na dwójkę, w ogóle tutaj zauważyłem, że dziwne, że na tym flatwordzie nam się respi tyle mobów, wiesz, jakby po co one tutaj, nie mam pojęcia, te krówki i wszystkie owce, ale no spoko.
Dobra, 100 kratek jest tutaj.
Okej, 100 bloków, no tak powiedziałbym, że przyziemnie, to nie mogłoby być jeszcze szersze w sumie, więc no o tym jeszcze sobie pomyślę.
Dobra, tylko musisz mi powiedzieć, dokąd będzie ten ocean.
Tylko mnie ograniczają góry, wiesz, jeżeli chodzi o tą szerokość, tak to byłoby to o niebo większe.
Bo właśnie ja nie wiem, czy to na przykład będzie skopane, więc musisz mi powiedzieć.
Zaraz ci, stary, powiem dokładnie, do którego miejsca to idzie, więc teraz cyk, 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 siup, siup.
Bo mnie się wydaje, że tutaj to jeszcze będzie skopane.
Dobra, tak, stary, bym mówił, że idealnie do tej góry to idzie, wiesz, idealnie do niej. A potem sobie tam jeszcze polecimy ewentualnie na boki, ale to jeszcze nie ma sensu.
Okej, czyli gdzieś tutaj, tak?
Tak, dokładnie, stary, pod to, no. I jak to wygląda?
250.
250, okej, myślę, że wystarczy, jeżeli chodzi o wyspy, no naprawdę, stary, jest to sporo.
Dużo, dużo, stary.
Więc teraz uwaga, uwaga, błagam, jeżeli można kupić serio dwa efekty na drugi poziom, to to będzie, stary, o niebo, o niebo szybsze.
Ej, wiadomo, że to nie będzie w kształcie kwadratu.
Nie no, absolutnie, stary, absolutnie.
Ale, tak, ale dajmy na to, że to niby jest teraz w kształcie prostokątu, no nie? Że jest tak w miarę równo.
Poniekąd jest, tak, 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 jest poniekąd.
To wiesz, ile to daje bloków?
No, mów, stary.
125 tysięcy bloków kwadratowych.
Okej, ale mówisz o tym, wiesz, chodzi ci o same tam, wiesz, o samą powierzchnię, a nie o to, co jest jeszcze niżej, co nie, jeżeli chodzi o te bloki wszystkie, co nie?
A chcesz policzyć ci z głębokością?
Tak, stary, jakby, bo mój...
Ile bloków głębokości? 15?
20 zróbmy, bo moim celem było to, żeby to było na milion bloków.
2,5 miliona.
2,5 miliona! Wiedziałem, stary, wiedziałem, jakby moim celem było to, żeby to było powyżej miliona.
2,5 miliona bloków sześciennych, stary.
Haha! No i stary, powiedziałbym, że to będzie kawał, dużo będzie roboty, jakby szczerze, stary, wow.
Czyli po prostu bloków jakby. Wow. Ale obczaj akcję, 125 tysięcy bloków kwadratowych, to stary daje, wiesz, to jest strasznie dużo, nie?
No. Teraz w ogóle pato, mamy speeda dwójkę i mamy haste'a dwójkę.
Jakby 12,5 hektara w Minecrafcie, to jest dziwne.
To jest niewyobrażalne, okej?
Ale widzisz, o, dałeś speeda, mówiłem, że się da dać dwa efekty.
Da się, stary, i teraz pato, jakby, ej, to się nie... O nie, stary, właśnie się nie da, bo teraz mi hejt zniknął, wiesz? Teraz mi hejt zniknął. Nie gadaj.
Aha. No nie, no da się mieć dwa, o co chodzi?
Jak tak, to jest lipa. Czekaj, właśnie zaraz zobaczę, bo to jest trochę dziwne. Chyba że nie może być na drugi poziom też, wiesz? Czekaj.
A, może nie na drugi.
Czekaj, kupuję teraz to, zobaczymy, czy on działa.
Nie, no jest primary power i jest secondary power.
No właśnie, czekaj.
Zamiast... Nie, daj mi MC, daj mi MC.
Okej, a chyba teraz działa, wiesz? Okej, zobaczymy. Nie, bo znika, wiesz, masz tutaj moje emeraldy, mam stary, ostatnie cztery, więc błagam właśnie jakoś tutaj mądrze wykorzystaj, co? Więc teraz dawaj, byku, dawaj, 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 lecimy z tym, okej. Ponieważ, no powiem ci, że no mam takie lekkie obawy, że no to nie zadziała, ale nawet jeżeli nie zadziała, to spokojnie, beaconów można ogarnąć więcej.
Dobra, jest haste, spoko.
No, dawaj, byku. Okej, regenki nie potrzebujemy.
To jest haste dwójka, tak?
Tak, to jest dwójeczka. Więc dawaj.
O nie, niestety się nie da.
Nie można.
Da się tylko regenkę dać jako drugie.
No dobra, stary, no trudno, no trudno, ale spokojnie jest tu tych, wiesz, gwiazd w mieście tyle, że sobie to jakoś ogarniemy, stary, więc teraz czas najwyższy na główną kwestię tego odcinka, już tutaj sobie obejrzałeś wszystko, już znasz projekt, wiesz, jaki jest on ogromny, wiesz, na jaką on jest skalę, która jest naprawdę absurdalna. No teraz, stary, przejdźmy do negocjacji, więc teraz cię, byczku, zapraszam do mojego biura w willi, no i polecimy, ustalimy, co byś chciał w ramach za pomoc. No więc stary, jak już sam wiesz, no, za pomoc mogę zaoferować naprawdę wiele. Co byś, stary, chciał? Czy chciałbyś gotówkę, czy chciałbyś moje, jakby to ująć po prostu, moją wdzięczność, czy wyspę, co?
O, to może zrobimy tak. Ile byś był w stanie, co ty, nie.
Może być wdzięczność? <laughs>
Ile byłbyś w stanie zaoferować pieniędzy, jakich, czy tam diaksów, emeraldów, złota, czy nederytu, za, i teraz policzę, bo ja to sobie przekalkuluję, jedną godzinę kopania.
Mhm.
Na razie jedną.
Jedna godzina kopania. Taka, wiesz, prawdziwa, a nie minecraftowa, tak? Rozumiemy się dobrze?
Tak, w prawdziwym świecie, 60 minut.
Okej. Spoko. Okej, 60 minut, powiem ci, że to jest dużo i w sumie to jest nawet mocne, co nie? Jeżeli uznajemy, stary, gdybym ja miał ci płacić za godzinę kopania sztabkę nederytu, to po prostu bym je sobie, wiesz, kopał i dawał każdemu z was i wy byście we trójkę kopali, a ja bym ogarnął ten nederyt, więc to byłoby nawet spoko, ale z drugiej strony wtedy by kopały trzy osoby, a nie cztery, więc to byłoby o wiele mniej efektowne, stary, więc w mojej opinii najlepiej byłoby zrobić tak, że otrzymałbyś swoją własną wyspę, którą wybuduję ja własnoręcznie, gołymi rękoma, z dirta, czy z tam czego byś chciał.
No tak, ale ty mi wybudujesz, wiesz, kurde, placek 3 na 3 i powiesz, ale super wyspa.
No właśnie, stary, nie! Chodzi mi o to, żeby każda wyspa...
A potem ja będę chciał tam postawić, nie wiem, kurde, jacht i powiesz, gdzie pozwolenie?
No pewnie, że masz, stary, jakby chodzi mi o to, żeby, wiesz, żeby ta przestrzeń na oceanie była wspólna, ponieważ ja swój jacht też będę robił, stary, to jest pewne, że mój jacht powstanie, jakby ogromny jacht, który będzie większy od jachtu Agentixa, to jest pewniak, stary, co nie? Więc jeżeli chodzi o jachty, łódki...
A czy na takim oceanie jakbyś zrobił jacht wielkości jachtu Agentixa, to on by wyglądał jak mydelniczka.
Stary! Stary, wielkości willi Agentixa. <laughs> To jest też możliwe w sumie, co nie? Ale stary, chodzi mi o to, że zobacz, jeżeli chodzi o przestrzeń oceaniczną, jest twoja, co nie? Możesz tam sobie robić co chcesz, wyspa jest twoja i wszystkie wyspy, wasze trzy, będą wyglądały tak samo, jeżeli chodzi o wielkość, co nie? Chyba że ktoś dopłaci, to może być większą, co nie? Ale sam fakt, że za pomoc otrzymujesz wyspę, a jeżeli mi nie pomożesz, to wyspy nawet nie będziesz mógł kupić, stary. Jakby to jest takie proste, co nie? Jakby, bo pomoc nie jest jakaś tam mega, wiesz, czasochłonna, co nie? Jakby Chociażby...
A kupno wyspy tak po prostu? Nie pomagając?
Nie, stary, jakby mi się wydaje, że to byłoby niemożliwe, wiesz, ponieważ wtedy by sobie każdy uznał, to mu nie pomogę, to sobie przyjdę, jak on to skończy, co nie? I wtedy by to trwało do grudnia, co nie? Więc trochę bez sensu by to było, a tak to sobie wszyscy wspólnie pomożemy i jeszcze każdy będzie zadowolony, co nie? Więc chyba spoko motyw, co nie? Żeby takie coś było, stary, więc mów, co o tym sądzisz, bo ja jestem chętny tutaj bardzo na jakieś tam rozmowy, negocjacje.
Dobra, ogólnie musielibyśmy ustalić, ile godzin dziennie mam kopać i tak dalej, i tak dalej, kto daje toolsy, jedzenie, ale ogólnie to ja bym bardzo chciał mieć taką wyspę, powiem szczerze.
Mhm. Kumam. No właśnie, każdy by ją chciał mieć, no ale jakby obczaj sobie to, żeby każdy miał prywatną wyspę i byśmy tak sobie na nich żyli, co nie? To byłoby takie piękne, jeszcze obok naszego miasta kochanego, jakby gościu, po prostu perfekt, jakby perfekt, co nie? Więc mi się wydaje, że możemy sobie ustalić coś takiego, stary. Na sam start, masz kilof jakikolwiek?
Mam diamentowy zwykły.
Masz tak sobie zwykły, to wiesz co, daj mi go może teraz, stary, polecimy sobie po lapis i ci go jakoś zaenchantuję, tak już tutaj z Afryką po prostu. I wiesz co, tak żeby cię jakoś tutaj też nie męczyć, co nie? Na sam start będziesz kopał jakieś 2 godzinki dziennie i powiesz mi, jak się z tym czujesz, okej?
Okej.
Jak się to się podoba, czy to cię nie męczy, a jeżeli będzie serio git i ci to nie będzie jakoś tam mega przeszkadzało, to dłużej.
Okej, a wtedy jakby rozumiem, że ten projekt Ocean jest jakby wspólny, całych Milionowic. No wiadomo, że jest jakby twój, ale tak, ale to nie jest tak, że ja chcę, kurczę, sobie rozbudować wyspę, no to muszę ciebie pytać, chcę zbudować jacht, to muszę ciebie pytać.
Tak. Pod moim patronatem, ale jest wspólny, pewnie. Nie, stary, twoja wyspa, nasz ocean, wszystko, stary, wiesz. Po prostu to jest z mojej inicjatywy, co nie? Tak bym to ujął, stary, ale tak to wszystko to jest wspólne oczywiście, bo nasze miasto jest wspólne i trzeba dbać o to, żeby się rozwijało.
Mhm.
Jakby widziałeś mój list, co nie? Jestem największym milionowicowym patriotą, więc dbam o interesy naszego miasta, co nie? A zaraz się pojawi pytanko, gdzie ja trzymałem lapis, stary?
No tak, tak.
Bo wiem, że... Ło! Jaki jumpscare, ja nie mogę!
Stary, nie wiem, gdzie jest lapis. Nie mam bladego pojęcia.
Ale mi skoczył na głowę, dobra, okej, jakby był na pewno w jakiejś skrzynce, ale nie mam pojęcia, czego nie schowałem do jakiejś beczki w sumie, więc fajnie byłoby go <laughs> jakoś znaleźć, wiesz, bo jak go nie będzie, to będzie taki minimalny przypis i trzeba będzie po niego wbijać do mojego wieżowca, ale no cóż, jak mus to mus, a tutaj tego chyba, no, stary, powiem ci, że nie widzę. Okej, mordki, Abra poszedł po lapis, więc zaraz przyjdzie.
Ej, mam! Mam! A gdzie ty jesteś?
Jestem, byku, w tym pokoiku z enchantami, co? Masz już ten lapis?
Ja nie wiem, gdzie to jest, stary, ale chyba wiem.
No bo to jakby nie udawaj, że się pogubiłeś w mojej willi, jakby ta willa jest taka mała, że się nie da pogubić, stary, jakby idziesz w ogóle w złym kierunku, ale no, obejdziesz spoko, jakby okej.
Ty! O, tam jesteś, dobra!
No tam jestem, stary, dobra, dawaj mi ten lapis, gościu, bo się zaraz pogniewamy, okej, jakby ja tu ci oferuję kilo za friko.
No co, no ja ci go przynoszę, co ty krzyczysz, gościu?
Dobra, byku, luzik, luzik, wychilluj się, jesteś bardzo nerwowy, Abra, uspokój się, mordeczko.
Jak ty klepany zaraz będziesz, nie?
Jakby to jest najważniejsze.
O, gdzie jest ten pokój?
Tam jest ten pokój, jakby ja tak po prostu stary nie czaję, jak w tej willi się można pogubić, jakby ona jest taka mała, że pogubienie się w niej jest wręcz niemożliwe, okej, naprawdę, stary. No jeszcze mi drzwi zatrzasnął, dobra, dawaj mordo tego lapisu, troszeczkę ja ci kilof ogarnę.
Masz, wziąłem stack, no bo nie wiedziałem, ile brać.
Spoko, dobra, cyk, cyk, okej, masz silk touch, no, to się chyba, byczku, nie będzie zadowalało, co nie?
Nie, no naprawdę dałeś mi silk touch?
Sam silk touch, stary, to jest sam.
Jezu, Elvisoo!
Totalnie sam. Dobra, czekaj, teraz go sobie zdejmiemy, chyba.
Serio?
Dobra, stary, wiesz co, spokojnie, teraz sobie wbiję tylko po moją skrzynkę z butelkami na expa, zdejmiemy ci ten enchant i ogarniemy ci efficiency czwórkę i unbreaking, czy w ogóle tutaj wybuch creeper. Na całe szczęście mamy swojego gościa od butelek na expa i powiem szczerze, że bez niego po prostu bym sobie teraz nie wyobrażał życia, okej? Jakby dzięki niemu mamy w ogóle możliwość posiadania mendingów, które sobie od razu reperujemy, więc ten gościu jest tutaj po prostu najbardziej honorowym gościem willi, no może po aberce, okej? Więc teraz lecimy na górę i musimy sobie odcinek ten kill ogarnąć, żeby już tutaj kolega pracował, więc szybka akcja. Dobra, Byniu, ja nie mam całego dnia, ja nie mam.
Stary, przyniosłem tutaj grindstone'a, więc dawaj.
No okej, więc teraz cyk i już sobie też tutaj w ogóle teraz szybko tego expa rzucę, okej, żeby tylko ten 30 chociażby wbić, okej, już tutaj stary jest, więc jak zaraz nie będzie efficiency czwórki, to będzie przyps, okej, jest efficiency czwórka, więc byku, jeszcze masz unbreaking, czy no perfekcyjny kill byczku, to jest dla ciebie, za friko od wujka Elvisa i jeszcze oddaję twój lapis mordo, więc proszę bardzo, więc stary, tak.
No dobra, no to już jest jakiś sensowniejszy kill-off, nie?
To dawaj zaraz sobie ustalimy, że na razie kop 2 godzinki dziennie, no i potem się jakoś zgadamy, okej, stary, tak przez 2 dni sobie pokop i zobaczymy, jak to ci się podoba i w kontakcie, co nie? Trzymaj się, byku, ogólnie. Miłego kopania, siemka, więc trzymajcie, w tym odcinku to było właśnie na tyle i mi się wydaje, że to był serio deal życia za berką i dzięki temu każdy otrzyma w ogóle jakby spójrzcie na to z mojej strony, co nie?
Dobra, no to trzymaj się, Elko.
Ja nikomu właściwie nie zapłacę ani grosza, a mi każdy pomoże, co nie? To jest po prostu ciekawe, ponieważ każdy się z tego powodu cieszy, bo coś otrzyma ciekawego i nikt się nie wykosztuje, co nie? Więc mega mi się wydaje, że to jest spoko pomysł, moi drodzy, a wam oczywiście mega dziękuję na moim kanale, polecam suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne. Odcinki, które już będą codziennie, więc tutaj jest mordeczki serio są bardzo ważne, żeby was nic nie minęło. Ponadto mam swojego Instagrama elvisoo_official, tam macie zaraz moich sporo aktywności, więc polecam bardzo gorąco, link jest w opisie. Ponadto mam jeszcze swój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, kanał od Bedwars, link jest w karcie, w opisie, jest po prostu wszędzie, więc dzięki, że byliście. No a my zobaczymy, jak się nasz projekt rozwinie, widzimy się na odcinku jutro, siemaneczko, leczko i przeogromne, największe i najpotężniejsze, yo!